Roksana Wegiel ukrywała prawdę przed mężem. Demaskacja nastąpiła tak szybko, że szokuje. Informacja o ślubie Roxie Wegiel z producentem muzycznym Kevinem Mglejem wywołała spore zaskoczenie wśród opinii publicznej, nie tylko ze względu na wcześniejsza dyskrecję pary, ale także z powodu dość wczesnego momentu zawarcia małżeństwa w stosunku do wieku i etapu kariery piosenkarki. W tamtym czasie Roxie znajdowała się u szczytu młodości, stale pojawiając się w dużych projektach muzycznych i zmagając się z ogromną presją oczekiwań publiczności. Z tego powodu decyzja o wejściu w związek małżeński wywołała niemała ciekawość, a nawet dyskusję na temat tego, czy i nie była ona zbyt pochopna. Jednak wbrew zewnętrznym wątpliwościom Roksana wielokrotnie zapewniała, że był to starannie przemyślany wybór i jedna z najtrafniejszych decyzji w jej życiu. W wywiadach JJ Ton, gdy wspomina o Kevinie, jest zawsze pełen ciepła i zaufania, co pokazuje, że nie jest to tylko zwykła relacja uczuciowa, ale głęboka więź duchowa. Roxie podkreśla, że Maz jest nie tylko jej najbliższym przyjacielem, z którym może dzielić się wszelkimi prywatnymi myślami, ale także silnym oparciem, które pomaga jej zachować równowagę między blaskiem sceny a życiem osobistym. W rozmowie z telemagazynem Kevin Mglej ujawnił również, jak oboje godza miłość z praca, co często uznawane jest za niebezpieczną strefę dla wielu par artystycznych, gdzie granica między emocjami osobistymi a obowiązkami zawodowymi łatwo się zaciera. Według Kevina już od pierwszych dni współpracy otwarcie rozmawiali i ustalili jasne zasady pracy, w których każda osoba ma pełna decyzyjność w konkretnych obszarach, zgodnie ze swoimi mocnymi stronami i rolami. Gdy pojawiają się punkty wspólne, nie pozwalają emocjom dominować, lecz zawsze jasno określają, kto ponosi ostateczna odpowiedzialność, unikając w ten sposób przedłużających się sporów z niepotrzebnych nieporozumień. To właśnie ta przejrzystość, wzajemny szacunek i umiejętność oddzielania rol pozwoliły im zachować profesjonalizm w pracy, a jednocześnie utrzymać małżeństwo w równowadze i trwałości, nawet w obliczu dużej presji ze strony showbiznesu.
Ostatnio Roksana Węgiel i Kevin Mglej ponownie zachwycili fanów, próbując swoich sił w zupełnie nowej dziedzinie – dubbingu postaci w znanej fali filmów animowanych.
Uznano to za dość zaskakujący krok, gdyż wcześniej oboje kojarzeni byli głównie z muzyką i pracą za kulisami, rzadko pojawiając się razem w projektach o charakterze aktorskim.
Wspólne przebywanie w studiu nagraniowym, wcielanie się głosem i emocjami w postacie, aby tchnąć w nie życie, wymaga nie tylko umiejętności zawodowych, ale także zgrania i zdolności płynnej koordynacji.
Dlatego też projekt ten szybko został postrzegany jako ciekawe wyzwanie na ich wspólnej drodze, gdzie występują nie tylko jako mąż i żona, ale jako prawdziwi partnerzy zawodowi. Według wielu fanów to nowe doświadczenie przyniosło Roksanie i Kevinowi niezapomniane chwile, pozwalając im lepiej zrozumieć sposób pracy, kreatywne myślenie i cierpliwość drugiej strony, co przyczyniło się do wzmocnienia więzi i zrozumienia w ich i tak już silnym życiu małżeńskim.
Jednak nawet w małżeństwie uważanym za tak udane jak to Roxie Wegiel i Kevina Mgleja, drobne nieporozumienia C z, niewinne kłamstwa czasem się zdarzają jako naturalna część codziennego życia małżeńskiego. Ostatnio Roxie rozbawiła fanów, szczerze dzieląc się zabawnym wspomnieniem podczas sesji pytań i odpowiedzi Q&A na Instagramie.
Piosenkarka bez wahania przyznała, że kiedyś oszukała swojego męża, pewnie deklarując, że jest całkiem niezła narciarka, w co Kevin całkowicie uwierzył przed ich wspólnym wyjazdem.
Prawda wyszła na jaw dopiero, gdy dotarli do Sankt Moritz w Szwajcarii, gdzie ośnieżone stoki szybko udowodniły, że umiejętności narciarskie Roxy nie są tak wybitne, jak wcześniej sadziła.
Według słów piosenkarki najciekawsze jest to, że ona sama wierzyła w ten obraz, dopóki rzeczywistość na zboczu góry nie zmusiła jej do zmierzenia się z prawdą w sposób zarówno zaskakujący, jak i pełen śmiechu.
Prawda jest taka, że już od pierwszych dni na stoku Roksana Wegiel szybko wpadała w niełatwe sytuacje, gdyż rzeczywistość drastycznie odbiegała od jej wcześniejszych wyobrażeń, zmuszając ja do nauki w zawrotnym tempie, aby móc nadarzyć za mężem podczas wyjazdu.
Nie szukając żadnych wymowek DLA, rozbieżności między oczekiwaniami a rzeczywistością, piosenkarka opowiedziała tę historię w humorystyczny i swobodny sposób, traktując ja raczej jako zabawne, niezapomniane wspomnienie z życia małżeńskiego niż porażkę, która należałoby się martwić. Pokazuje to również dojrzałość i pozytywne podejście Roxy do codziennych sytuacji, gdy jest gotowa śmiać się z samej siebie i szczerze dzielić się historią z fanami. Co więcej, wyjazd do St. Moritz miał szczególne znaczenie, gdyż zbiegł się z okazją świętowania 29. urodzin Kevina Mgleja. Zamiast luksusowych prezentów, piosenkarka własnoręcznie przygotowała dla męża wyjątkowy tort urodzinowy i nie wahała się pochwalić efektem w mediach społecznościowych. Tort został wykonany pieczołowicie, ozdobiony motywami i symbolami narciarskimi, co odzwierciedlało wielka pasję Kevina do tego sportu zimowego. Dla wielu nie był to tylko zwykły prezent urodzinowy, ale subtelny gest, który był jednocześnie osobisty i pełen szczerej troski. Być może w ten słodki sposób Roksana odpokutowała za swoje małe kłamstwo, okazując jednocześnie głębokie uczucie i szacunek dla partnera, który zawsze jej towarzyszy. Ostatecznie historie wokół Roxie Wegiel i Kevina Mgleja ukazują obraz bardzo zwyczajnego małżeństwa za kulisami show biznesu, gdzie istnieją nie tylko wzniosłe chwile, ale także niezręczne sytuacje, drobne nieporozumienia, czy wspomnienia wywołujące na zmianę płacz i śmiech. To właśnie sposób, w jaki oboje stawiają im czoła, z otwartością, humorem i wzajemnym szacunkiem, sprawił, że ich relacja stała się bliższa w oczach opinii publicznej. Zamiast malować idealny obraz, Roxie i Kevin wybierają dzielenie się autentycznymi fragmentami życia małżeńskiego, pokazując, że szczęście nie wynika z unikania błędów, lecz z umiejętności wspólnego ich przezwyciężania, rozumienia i zmieniania małych rzeczy w spoiwo, które z czasem